Cześć, witajcie serdecznie po raz kolejny na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się oczywiście zużyciem gazu rocznym, ponieważ sezon grzewczy już za nami. Kocioł gazowy przestawiony jest na tryb letni, także używamy gazu tylko i wyłącznie do podgrzania bieżącej wody. Sporo osób zarzucało mi, że moje miesięczne wyliczenia mają się nijak do realnego zużycia gazu w butli i pod koniec roku, na samym końcu, bardzo wszystko się to mi rozjedzie. Także czy mają rację, czy faktycznie tak jest, zapraszam serdecznie do oglądania. I słuchajcie, zanim tak finalnie przejdziemy jeszcze raz na sam koniec do tej butli, żeby zobaczyć stan, na sam koniec odcinka, na sam koniec serii, żeby zobaczyć, jak to finalnie wygląda, to sporo osób też mi pisało, że w każdym odcinku powinienem zawrzeć taką informację, jaki metraż mam dom, czym ocieplony, czy mam sto procent podłogówki i tak dalej, i tak dalej. To Wam powiem w tym odcinku, że mam ponad sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych, dom jest ocieplony szarym styropianem, dwadzieścia centymetrów. W domu mam sto procent podłogówkę, żadnych grzejników, jedynie w łazience mam grzejnik drabinkowy, ale on i tak jest podpięty pod sekcję podłogówki. On nie służy do podgrzania łazienki, tylko i wyłącznie do na przykład wysuszenia ręczników na następny dzień, które się tam na tej drabince odłoży. A teraz zapraszam Was na taką króciutką prezentację domu, żebyście sobie zobaczyli, jak to finalnie wygląda. No i dobrze, słuchajcie, żeby, że tak powiem, dokończyć tą serię w pełni profesjonalnie, musimy zamknąć całkowicie rok, sezon grzewczy, więc musimy udać się z powrotem do butli, zobaczyć stan. Mamy trzydzieści procent, Czyli tak jak Wam powiedziałem wcześniej, na wodę bieżącą praktycznie w ogóle tego gazu nie schodzi, dlatego mamy cały czas trzydzieści procent na butli, które nam zostało, czyli tyle samo co w poprzednim odcinku. Także nie będziemy tutaj nic wyliczać, ponieważ wychodzi nam zero. Idziemy sobie tutaj do stolika, pokażę Wam moje notatki, które już zapisałem sobie wcześniej. No i słuchajcie, zobaczcie sobie sami, że wygląda to następująco. Zatankowaliśmy do pełna, mieliśmy osiemdziesiąt siedem procent na butli. Oczywiście wszystkie filmy są udokumentowane na moim kanale, możecie sobie je bardzo łatwo z miesiąca na miesiąc odnaleźć, zobaczyć, czy faktycznie tak było. No i teraz tak. Pierwszy film był na przełomie wrzesień-listopad, zużyliśmy wtedy osiem procent gazu. Później drugi film był na przełomie listopada-grudnia, zużyliśmy czternaście procent gazu. I z racji tego, że film kręcony był w grudniu któregoś tam dnia, już nie pamiętam, to wleciał kolejny filmik, który kończy cały rok, czyli zużycie było do końca roku i zeszło jeszcze dodatkowe pięć procent gazu. Potem już mamy całe miesiące, czyli w styczniu zużyliśmy dziesięć procent gazu, w lutym zużyliśmy osiem procent, w marcu siedem procent. Jak widzicie, tendencja jest spadkowa. No i przełom kwiecień, maj, ponieważ to już są naprawdę kwiecień i maj to już były, wiecie, ciepłe miesiące, także zużyliśmy tylko cztery procent. No i teraz tak, musimy sobie to, wyjmę sobie drugi telefon, włączymy kalkulator, musimy to szybko policzyć, czyli tak, osiem procent, dodać czternaście procent, dodać pięć, dodać dziesięć, dodać osiem, dodać siedem i dodać cztery. Wychodzi nam pięćdziesiąt sześć procent butli, czyli nieco więcej jak połowa. I teraz tak, pięćdziesiąt sześć procent z tego, czyli osiemdziesiąt siedem minus pięćdziesiąt sześć, wychodzi nam na to, że powinniśmy mieć w butli trzydzieści jeden procent. Także jak widzicie, wskazania na butli pokazują trzydzieści procent. Z wyliczeń całorocznych wychodzi, że, powinni, że powinno zostać trzydzieści jeden procent. No mi się wydaje, że możecie sobie bardzo łatwo sami zinterpretować, czy z miesiąca na miesiąc i z sezonu na sezon, z roku na rok, czy możemy wierzyć takim wskaźnikom na butli. I oczywiście mi, gdzie wrzucam Wam comiesięczne zużycia. Wydaje mi się, że pokazuje wszystko idealnie, ale ostateczny werdykt oczywiście pozostawiam Wam, czy się wszystko zgadza, czy jednak się to wszystko strasznie rozjechało. Także serię kończymy.
Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to jak najbardziej oczywiście zadawajcie je w komentarzach. Jeżeli będzie ich naprawdę sporo, to postaram się nagrać kolejny filmik, taki bardziej Q and A, gdzie odpowiadam Wam na wszystkie pytania, które mi zadacie. Ja się będę standardowo z Wami żegnał. Lajkujcie, subskrybujcie kanał. Nadchodzi lato, także będzie sporo kontentu, również z testowania różnego sprzętu, na przykład hulajnóg elektrycznych. Teraz mi wleciała kolejna nowa, także zapraszam serdecznie do komentowania, subskrypcji. Kliknijcie sobie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. I oczywiście do następnego. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!